Mamy do czynienia z drugim alarmem wojskowym na granicy, czy na granicach Ukrainy i Federacji Rosyjskiej. Pierwszy kwietniowy, teraz trwający drugi i trwa ściąganie rosyjskich oddziałów wojskowych w rejony nadgraniczne, szeroko rozumiane, bo dotyczy to przede wszystkim jednostek Południowego Okręgu Wojskowego Rosyjskiego, ale również dotyczy jednostek Zachodniego Okręgu Wojskowego, a także ściąganych z większej odległości, takich jak 41. Armia na co dzień stacjonująca w Nowosybirsku, która jest dyslokowana do miejscowości Jelnia pod Smoleńskiem. Ta miejscowość Jelnia pod Smoleńskiem ma o tyle znaczenie, że ona umożliwia przemieszczenie się wojska w dwóch kierunkach, czyli zarówno na kierunku ukraińskim w stronę na Brześć, jak i na kierunku polskim w stronę na Grodno. W tym sensie przesunięcie tej 41. Armii no nie ma charakteru związanego z jakimikolwiek manewrami wojskowymi, planowanymi ćwiczeniami, czy nawet ćwiczeniami tak zwanymi SNAP, czyli nieplanowanymi, no bo mamy do czynienia z dyslokacją znaczącego potencjału wojskowego do innego okręgu wojskowego. Jest to o tyle znaczące posunięcie, że umożliwiło Rosjanom pewną rekonfigurację sił wojskowych, a mianowicie przesunięcie jednostek białoruskich w pobliże granicy z Polską w okolice Grodna. Do tej pory pewną lukę na tak zwanej bramie smoleńskiej wypełniała pierwsza gwardyjska armia pancerna, najsilniejsza jednostka Zachodniego Okręgu Wojskowego. Teraz ta jednostka została jakby pozostawiona na swoim dotychczasowych miejscach dyslokacji, czyli w okolicach Moskwy przede wszystkim, i pełni rolę tak zwanego trzeciego rzutu. 41. Armia z Nowosybirska pełni rolę drugiego rzutu. No, pierwszy rzut to są oczywiście jednostki powietrzno-desantowe i jednostki wojskowe białoruskie. Gdybyśmy patrzyli na to z tej perspektywy, to mamy do czynienia z takim ukształtowaniem rozmieszczenia sił rosyjskich obecnie, które niektórzy analitycy, głównie niemieccy na przykład, uznają za sygnalizowanie możliwości uderzenia na Polskę. Szczególnie to pozostawienie w odwodzie strategicznym pierwszej gwardyjskiej armii pancernej no pokazuje, że to miałyby być siły, które Wykonają decydujące natarcie w głąb terytorium przeciwnika, czyli w perspektywie mogłyby dojść nawet do Odry, choć zważywszy na rosyjską strategię i teorię wojny, to wydaje się dość mało prawdopodobne tego rodzaju daleko zakreślone plany, jeśli chodzi o przesunięcie wojskowe. Oczywiście to nie oznacza, że Rosjanie szykują się do uderzenia i do wojny z Polską czy z państwami bałtyckimi. Oni sygnalizują tego rodzaju możliwość, również sygnalizują tego rodzaju możliwość, jeśli chodzi o obrócenie tych sił w stronę Ukrainy. To z tego też powodu Łukaszenka niedawno mówił, że chyba nikt nie ma wątpliwości, jeśli wybuchnie wojna ukraińsko-rosyjska, po której stronie będzie serce białoruskie i wojska białoruskie. To pokazuje, że dzisiaj Ukraina jest okrążona z trzech, a może nawet z czterech kierunków, bo mamy do czynienia ze znaczącymi zgrupowaniami na Krymie, gdzie też zostały dyslokowane jednostki wojskowe, głównie z północnego Kaukazu. Mamy do czynienia z możliwością szybkiego przemieszczenia się przy wykorzystaniu sieci drogowej białoruskiej oraz przede wszystkim sieci kolejowej, bo to jest jakby kluczowe z punktu widzenia dyslokacji rosyjskich wojsk, środek transportu z kierunków Centralnego Okręgu, czy Zachodniego Okręgu Wojskowego, przepraszam, i mamy do czynienia z znaczącymi zgrupowaniami w kraju krasnodarskim, czyli od strony wschodu. Dodatkowo trzeba pamiętać, że w Naddniestrzu stacjonują rosyjskie wojska, co umożliwia z wojskowego punktu widzenia, gdyby taka decyzja została podjęta, wykonanie ataku w rejon Odessy. Odessa jest tutaj kluczowym punktem, dlatego że w gruncie rzeczy mamy dziś do czynienia z taką sygnalizacją strategiczną po stronie rosyjskiej. Z jednej strony zamknięcia Morza Azowskiego i rozpoczęcia tam ćwiczeń artyleryjskich u brzegów ukraińskich, z drugiej strony sygnalizowania możliwości blokady morskiej na wysokości Odessy, dlatego że tam jest tak zwany Żmijny Ostrów, czyli niewielka wysepka kontrolowana przez Rosjan, co, przepraszam, nie przez Rosjan, tylko przez Ukrainę, ale tor wodny między brzegiem Krymu a tą wysepką to jest około 20 mil morskich i to jest główny tor wodny dostępu do Odessy. Jego zablokowanie Nawet niekoniecznie w postaci jednostek marynarki wojennej, ale wystarczy tam zatopienie dwóch większych jednostek pływających, na przykład masowców. No, oznacza, że Ukraina zostanie odcięta od dostępu do Morza Czarnego. To na poziomie sygnalizacji strategicznej mamy tu do czynienia z pewnym obrazem sytuacji, czemu towarzyszy agresywna polityka narracyjna ze strony przedstawicieli władzy rosyjskiej, regularnie się powtarzająca i mająca znamiona jakby pewnej eskalacji. Dokładnie rzecz biorąc, Putin powiedział, że Rosja jest zaniepokojona amerykańskimi systemami Aegis Ashore w Polsce i w Rumunii. Zaniepokojona jest stanem dyslokowania sił zbrojnych na wschodnią flankę przez NATO i zaniepokojona jest również zwiększającą się intensywnością manewrów wojskowych państw natowskich na wschodniej flance. W tym nowym systemie bezpieczeństwa to powinno ulec zmianie. Zmianie w takiej oto postaci, to jest kwestia oczywiście zapewne do jakiejś formuły negocjacji, że ta obecność powinna być innego charakteru albo zdecydowanie mniej intensywna. Czy miałoby to prowadzić do pełnego wycofania się na przykład sił amerykańskich z Polski i generalnie ze wschodu? No to jest póki co kwestia otwarta, bo jesteśmy we wstępnej fazie tej gry, czy tej operacji, czy tychże negocjacji, o których trzeba powiedzieć. Ponadto pojawiło się żądanie przyłączenia się Stanów Zjednoczonych do takiego zaproponowanego w ubiegłym roku przez Putina moratorium na rozmieszczanie rakiet średniego i pośredniego zasięgu w Europie. To są rakiety niebalistyczne i nie międzykontynentalne, czyli takie, które mogą razić cele na kontynencie europejskim. To moratorium zaproponowane przez Putina no nie jest pochodną faktu, że Rosja jest no niespodziewanie miłującym pokój mocarstwem, tylko to jest pochodną faktu, że Rosja ma według różnych szacunków od trzykrotnej do pięciokrotnej przewagi, jeśli chodzi o liczbę głowic i środków przenoszenia zdolnych operować na kontynencie europejskim. Więc w tym sensie moratorium, czyli zablokowanie rozmieszczania przez Amerykanów rakiet, no, w sposób ewidentny konserwuje pewną nierównowagę, jeśli chodzi o układ sił. Z tym się wiąże oczekiwanie sformalizowania tego nowego systemu bezpieczeństwa i oparcia go o O OBWE, czyli ten organ powstały po tych rozmowach helsińskich w latach 70., które jakby mają też swoją inną zupełnie genezę. To jest, przepraszam, to jest osobna kwestia, nie ma co teraz tego omawiać. Mamy w związku z tym do czynienia z pewną całościową koncepcją ze strony rosyjskiej, której Ukraina jest tylko pewnym elementem. Może być też uznana za pierwszy kęs, który Rosja chciałaby połknąć, ale nie można wykluczyć, dlatego że Rosja kieruje się zasadą takiej strategicznej niejasności. Amerykanie mówią na to strategic ambiguity, że w gruncie rzeczy są pewne kłopoty po stronie eksperckiej w państwach Zachodu z określeniem celów Rosji, tego, do czego Rosja dąży. No bo pojawiają się też głosy, że w istocie celem tej operacji jest bezproblemowe skonsumowanie Białorusi i zainstalowanie tam pełnoprawnej bazy wojskowej, o której Rosjanie mówią od 2015 bodajże roku, ale w ostatnim czasie te głosy się nasiliły. Więc Rosja może tu realizować kilka różnych celów, one się wzajemnie nie wykluczają, one raczej są, powiedziałbym, schierarchizowane, może realizować mniej ambitne cele, może zagrać o całość stawki, co daje jej pewną elastyczność reagowania i daje jej też możliwość prowadzenia negocjacji, bo jest z czego ustępować. To jest zresztą pewien modus czy operandi, czy sposób działania rosyjski, że oni z jednej strony dość wysoko licytują, mają z czego ustępować. Przed tego rodzaju rozmowami zawsze też pokazują własną siłę, zdecydowanie i determinację, no czyli odwołują się do tego argumentu siłowego. Europa nie ma, tak jak już powiedziałem, zdolności ani mobilizacyjnych, ani siły o odpowiednim stopniu gotowości, ani też nie ma technicznych możliwości przerzucenia. No bo żeby przerzucić dywizję pancerną nie wiem, z Francji na wschodnią flankę, gdzie jest około 1000 jednostek sprzętu, no to trzeba mieć odpowiednią liczbę platform i te platformy muszą dojechać. Francuzi, o ile ja dobrze pamiętam, mają tych platform około chyba 200, z tego według tam ich własnych szacunków gdzieś w 2018 roku gdzieś sprawnych było około 30%. No może to się zwiększyło, tak, może to jest dzisiaj 40%, ale to mniej więcej pokazuje, jakie to są zdolności szybkiego przerzucenia. Zdolność wejścia tych jednostek do działań wojennych, no to jest Tych o najwyższym stopniu gotowości to jest 1 plus 7, czyli w ciągu tygodnia. Innych to jest od 30 do 180 dni od momentu rozpoczęcia wojny. Dlatego NATO przyjęło tą formułę 4 razy 30 tych sił szybkiego reagowania. Tak, 30 brygad, 30 eskadr, 30 jednostek marynarki wojennej w 30 dni powinny wejść do boju. Te siły nie zostały stworzone, no ale nawet z tego sformułowania widać, że my musielibyśmy zatrzymać Rosjan przez 30 dni, co nie jest rzeczą łatwą, gdyby oczywiście rozpoczęła się wojna. To wszystko razem wzięte oznacza, że że kładzie się w polityce głównie natowskiej i też amerykańskiej nacisk przede wszystkim na politykę odstraszania, czyli na taką budowę relacji sił i środków, również o charakterze niewojskowym, które zaburzają pewną kalkulację strategiczną rosyjską. Czyli jeżeli Joe Biden mówi, że zastosuje sankcje przeciwko Rosji, jeśli ta zaatakuje Ukrainę, których jeszcze nigdy nie stosowała Ameryka i w związku z tym zniszczy potencjał gospodarczy rosyjski, no to to jest właśnie jeden z elementów polityki odstraszania. Joe Biden nie może powiedzieć, nie chce zresztą tego powiedzieć, że wyśle tutaj jednostki wojskowe albo broń, no ale używa takiego argumentu. Natomiast ten potencjał odstraszania po pierwsze musi być wiarygodny, czy to po pierwsze sojusznicy muszą w sposób jednoznaczny zgodzić się na pewnego rodzaju kroki, co już jest niepewne, zważywszy choćby na te informacje, które się ostatnio pojawiły, że na przykład nie wszystkie państwa Europy Zachodniej, z tych czterech, z którymi konsultował się Biden w pierwszym rozdaniu, zgadzały się na to, żeby w razie agresji wobec Ukrainy wykluczyć Rosję z systemu SWIFT. Tego rodzaju informacja się pojawiła w mediach światowych, to co oznacza, że jakby skala tych represji czy tych sankcji no nie jest taka, bym powiedział, daleko posunięta. Tym bardziej, że Rosjanie no już się na to przygotowują od 14 roku. Znaczy to, że oni po pierwsze zredukowali swoje zaangażowanie w dolarze, które dzisiaj tam, o ile dobrze pamiętam, nie przekracza 5%, jeśli chodzi o rezerwy państwowe. To, że wreszcie odbudowali te rezerwy państwowe, musimy pamiętać, że Rosja ma gdzieś około 800 miliardów dolarów rezerw w rozmaitych funduszach. I w czasie COVID-u, wtedy kiedy inne państwa europejskie i nie tylko dość obficie zasilały własne gospodarki po to, żeby utrzymać je w stanie ruchu, no to Rosja tego nie robiła. Rosja relatywnie w najmniejszym stopniu wyzbywała się tych rezerw strategicznych, no właśnie z tego powodu.
Więc Rosjanie są na to przygotowani. Polityka odstraszania przestaje być skuteczna, jeśli druga strona w sposób oczywisty jest zbyt słaba. Znaczy to jest pewna wtedy ten rachunek strat się zmienia, rachunek korzyści rośnie. I wreszcie trzeci element, no możemy mieć do czynienia z pewnym okienkiem możliwości, na przykład wybuch wojny między Chinami a Stanami Zjednoczonymi o Tajwan. No może okazać się, że otwiera pewne możliwości Rosji, bo Amerykanie nie są w stanie dzisiaj prowadzić wojny o dużym stopniu intensywności na dwóch bardzo odległych teatrach działań wojennych. W związku z tym to wszystko razem wzięte powoduje, że sytuacja, w której się znajdujemy, jest delikatnie nazywając niepokojąca. Nie oznacza to, że Rosja wygra i że tu zaprowadzi swój porządek, oznacza tylko, że wie o tym, że taka sytuacja jest, bo wydaje mi się, że oni mają bardzo dobrą ekspertyzę. No i w związku z tym przystąpiła do pewnej rozgrywki o charakterze już generalnym i która w gruncie rzeczy w jej rozumieniu ma zakończyć tę epokę, w której państwo się jakby urodziliście i wychowaliście, czyli epokę po roku 89. Ja pamiętam czasy wcześniejsze. No i obawiam się, że będziemy mieli do czynienia teraz z jakąś formułą bardziej przypominającą czasy wcześniejsze, te czasy sprzed 89 roku, niż czasy z ostatnich 30 lat. Mamy dzisiaj 4 dywizje, z tego 3 uchodzące za ukompletowane i jedną tworzoną, tak zwaną 19. Łącznie w siłach lądowych mamy dzisiaj 58 tysięcy żołnierzy i oficerów. Stopień ukompletowania tych trzech dywizji sił lądowych, no w Polsce to jest tajemnicą, ale na przykład są takie analizy szwedzkie, które mówią, że on nie przekracza 2/3. Co oznacza, że łącznie mamy gdzieś około 15 tysięcy wojska w każdej dywizji. Tak, dobrze to liczę? Tak, z grubsza rzecz biorąc. Przepraszam, nie. 45 tysięcy żołnierzy w komponencie operacyjnym łącznie z tymi ukompletowanymi jednostkami 19. Dywizji, bo mamy brygadę w Rzeszowie, która jest właściwie ukompletowana, mamy tworzoną lubelską i tę tutaj w Wesołej. Jeżeli wysyłamy 15 tysięcy wojska, no to to oznacza, że nie licząc 19, z tych trzech pozostałych mamy gdzieś około połowę potencjału zaangażowanego. Potencjału liniowego, no o tym mówię, no nie mówię o sztabach, nie mówię o zapleczu, o logistyce, etc.
No zważywszy na to, że działamy w systemie rotacyjnym, no to to oznacza, że w gruncie rzeczy cały ten komponent operacyjny jest zaangażowany. Zaangażowany znakomicie poniżej swoich możliwości. No bo proszę pamiętać, że jednostki, nie wiem, ze Szczecina, z Międzyrzecza czy ze Świętochowa, które przyjechały na wschodnią granicę, no nie przyjechały razem z czołgami i wozami pancernymi, tylko ten sprzęt zostawiły. W związku z tym, teoretyzując, gdyby się na przykład okazało, że ten kryzys graniczny jest wstępem do jakiejś agresji, no to mielibyśmy do czynienia z możliwością, nie wiem, odcięcia żołnierzy od sprzętu, na którym oni są szkoleni. To jest potencjalnie sytuacja groźna, o ile ona będzie się przedłużała. To nie jest groźny fakt wysłania żołnierzy na wschodnią granicę, fakt groźnym jest potencjalnie fakt przedłużania się tego stanu, również dlatego, że oni jakby nie szkolą się w tym, do czego zostali powołani. Koncepcja armii nowego wzoru obejmuje, czy związana jest z tak zwanym systemem odpornościowym państwa. Siły zbrojne są częścią tego systemu, a nie jedynym elementem. Te zadania, o których mówimy, to są zadania, które powinny być normalnie realizowane przez inne służby, przede wszystkim Straż Graniczną, służby policyjne oraz Wojska Obrony Terytorialnej w trzecim rzędzie, a nie przez regularne siły zbrojne. Gdyby Polska była przygotowana do tego rodzaju eskalacyjnej sytuacji na granicy, czyli gdyby uprawiała normalne planowanie strategiczne na poziomie państwowym, gdyby wyciągnęła wnioski z kryzysów migracyjnych, które już miały miejsce przecież na granicy polskiej, to ten mur ochronny, który ma być wzniesiony, już by funkcjonował. Wzmocnione byłyby odpowiednio jednostki Straży Granicznej, wzmocnione byłyby również innego rodzaju, tak to ujmijmy, komponenty. W tym sensie nie należałoby, czy nie byłoby potrzeby używania do celów zupełnie o innym charakterze wojsk operacyjnych. No to jest trochę tak, jakbyśmy, no nie wiem, kupili sobie Maybacha po to tylko, żeby z targu na jakiejś wsi wozić ziemniaki w bagażniku, bo on ma duży bagażnik. To trochę nie do tego służy. Więc w tym sensie wzmocnienie systemu odpornościowego państwa, planowanie na poziomie strategicznym, wyprzedzanie potencjalnych działań przeciwników Pozwoliłoby uzyskać sytuację, że nie musielibyśmy angażować sił wojskowych. Angażowanie sił wojskowych jest pewnego rodzaju anomalią w tym względzie. I teraz odnieśmy się do relacji sił i środków. Według naszych ocen, mam tu na myśli Strategy and Future, Rosjanie są w stanie zgromadzić i ewentualnie użyć w sytuacji scenariusza wojennego przeciwko Polsce gdzieś około 70 batalionowych grup. Z grubsza rzecz biorąc, to jest 70 tysięcy wojska, co nie oznacza, że nie mogą zgromadzić większej liczby, ale to oznacza, że gdyby zgromadzili przeciwko Polsce większą liczbę, to odsłonią sobie inne flanki, tak? Zmniejszą zaangażowanie i obecność wojskową na granicach z Ukrainą, co rodzi określone konsekwencje, no bo Ukraińcy mogą dojść do wniosku, że to jest właśnie dobry moment, żeby wojskowo odbić na przykład Donieck. Więc gdyby Rosjanie chcieli obsłużyć wszystkie te kierunki, no to według naszych ocen to jest gdzieś około 70 batalionowych grup, co nie oznacza, że oni nie mają gruntownej przewagi, bo po stronie natowskiej, łącznie rzecz biorąc, mamy do czynienia z, optymistycznie licząc, 15 tego rodzaju grupami i to jeszcze o znacznie mniejszej sile ognia niźli jednotki rosyjskie. Rosyjska teoria wojny na przykład dość otwarcie mówi o tym, że należy wywołać szok psychologiczny po drugiej stronie, żeby złamać wolę oporu. Na przykład przez niesłychanie agresywne działanie. No, nie wiem, czy Państwo widzieli zdjęcia z Czeczenii, jak Rosjanie postępowali z tymi, których pojmali, no to albo z Doniecka, no to możemy mieć do czynienia z podobnym zjawiskiem, ale na większą skalę. Chodzi o to, żeby pokazać bezwzględność, dramatyzm sytuacji, no i złamać wolę oporu, no żeby skłonić tych żołnierzy do tego, żeby każdy zaczął myśleć o własnej rodzinie i o własnym życiu, a nie o walce. No. To na to musimy być przygotowani. Tak się współcześnie wojuje. Nie tylko kotem z Afganistanu i tymi historyjkami, że tam, nie wiem, 7 dni ktoś pływał w Bugu i nie jadł, nie oddychał i tak dalej. No ale Ale też i tak w ten sposób. Rosjanie mają zresztą też teorię, nie wiem, detonacji ładunku nuklearnego o niewielkiej mocy nad obszarami niezabudowanymi, właśnie po to, żeby pokazać, co grozi. No tam, nie wiem, nad Puszczą Białowieską, jak zdetonują półkilotonowy ładunek jądrowy, to niewiele osób zabiją, w tym sensie nie spadnie na nich odium masowej skali, no ale pokażą Polakom, że jak się nie poddamy, no to następny ładunek może już pójść, nie wiem, na Białystok albo na Warszawę.
Dziękuję w takim razie. Bardzo dziękuję panie Marku.
Dziękuję.